Cześć, nazywam się Monika Walczak i swoją karierę zawodową skupiłam na doradztwie i szkoleniu kadry kierowniczej i zarządczej. Moim mottem jest: do problemów podchodź twardo, zaś do ludzi zawsze miękko. I w ten sposób powstało four energies. Firma, która poprzez doradztwo, szkolenia, coaching i mentoring pomaga liderom, menedżerom i dyrektorom w skutecznym przeprowadzaniu pracowników i organizacji przez zmiany. Ja na co dzień jestem pasjonatką procesowego podejścia. Łączę swoje wieloletnie doświadczenie w biznesie z coachingowym stylem zarządzania. A wszystko po to, aby moi klienci osiągali jak najlepsze wyniki, a ich pracownicy byli zadowoleni ze swojej pracy. Jeżeli w swoim życiu kierujesz pracą innych i jesteś odpowiedzialna, odpowiedzialny za wyniki, ten podcast może być dla Ciebie. W dwunastym podcaście zaprosiłam Cię do tego, żebyś przyjrzał, przyjrzała się temu, czy Twój świat, świat BANI, jest do bani. Mam nadzieję, że ten materiał jest tak, takim otwarciem tematu, otwarciem na refleksję, możliwością popatrzenia na siebie trochę z innej perspektywy. A dzisiaj, dzisiaj chcę, żebyś popatrzył, popatrzyła no właśnie trochę z innej perspektywy na swój zespół, bo stawiam pytanie, czy Twój zespół, ten zespół, za który odpowiadasz, którym zarządzasz i nie ma większego znaczenia, czy to jest zespół bezpośrednio Tobie podległy, funkcjonalny, czy zarządzasz zespołem projektowym, czy Twój zespół żyje w świecie do bani. Więc dwa słowa przypominające, czym jest świat BANI. To akronim. Akronim, który pojawił się w naszej rzeczywistości, w polskiej rzeczywistości mniej więcej od dwóch lat, a został opisany w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym roku i to akronim, który mówi o tym, że ten nasz świat to świat, w którym to, co było zmienne i niestabilne, przestało być wiarygodne. To świat, w którym ludzie nie czują się już niepewni, bo są przede wszystkim niespokojni. To świat, w którym rzeczy nie są już złożone, lecz zamiast tego podlegają nieliniowym systemom, systemom logicznym. I to, co było kiedyś niejednoznaczne, dziś wydaje nam się po prostu niezrozumiałe. A rozszyfrowanie całego, samego akronimu to po pierwsze, świat jest kruchy, wszystko, co jest kruche, może się zepsuć w każdym momencie.
Jest niespokojny, czyli jesteśmy właśnie niespokojni, czujemy się również, co za tym idzie, bezradni i niezdolni do podejmowania decyzji. To, co nas otacza, procesy, w których uczestniczymy albo które przebiegają obok nas, mają charakter nieliniowy, czyli przyczyna i skutek nie są już możliwe do oszacowania z góry. I ostatnia litera tego akronimu, bo oczywiście mówimy o wersji polskiej, a mianowicie świat jest niezrozumiały, ponieważ nieliniowe skutki dowolnej przyczyny, wydarzeń i de- decyzji często wydają się być po prostu pozbawione jakiejkolwiek logiki. W praktyce to ten moment, kiedy zastanawiamy się, czy może jak nie my sami, to słyszymy opinie wokół nas. Boże, co ja tutaj robię i o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi? Gdzie ja jestem, tak? Jaki jest sens, jaka jest logika? To jest jedna kwestia, czyli tak naprawdę pytanie o to, dlaczego tak się dzieje, bo nasz mózg cały czas, pamiętaj o tym, na poziomie neurologicznym potrzebuje znaleźć rozwiązania, potrzebuje znaleźć logikę, tak? Gdzieś tam badania z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku Aronsona mówią o tym bardzo wyraźnie, że my jako ludzie potrzebujemy znamion logiki. Potrzebujemy poczucia tego, że to, co robimy, decyzje, które podejmujemy, świat, który wokół nas przebiega, jest światem logicznym. No właśnie, światem opartym na tym łańcuchu przyczynowo-skutkowym. No i świat pokowidowy, świat dwa tysiące dwudziesty jest właśnie światem, który, w którym ten łańcuch przyczynowo-skutkowy jest bardzo mocno zachwiany, a my doświadczamy różnego rodzaju przepięć, napięć i przeciążeń, przede wszystkim natury psychicznej, które wprost odbijają się na naszej, na naszej kondycji, kondycji fizycznej. Dlatego jeszcze raz zachęcam Cię do tego, żebyś odsłuchał, odsłuchała odcinek dwunasty, bo tam masz możliwość przyjrzenia się swojemu światowi, ale oprócz tego, że przyjrzysz się temu światowi, to daję Ci kilka, a dokładnie trzy konkretne propozycje modyfikacji, zmian swojego nastroju, tej rzeczywistości, która cię, która cię otacza. Zmiany, która spowoduje, że możesz poczuć się lepiej. A ten podcast, ten podcast dedykuję tym razem Twojemu właśnie zespołowi. I zacznijmy od początku wobec tego. Banałem jest powiedzenie, że zespół to oczywiście ludzie, ale dzisiaj chyba do tego właśnie banału Cię zaproszę, do przyjrzenia się temu, co on tak naprawdę oznacza. Zespół to ludzie, czyli tak naprawdę po pierwsze jednostkowe, bardzo konkretne doświadczenia.
To jednostkowe sposoby radzenia sobie z tymi doświadczeniami, wypracowane rozwiązania. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, zespół to również myślenie zbiorowe, to również suma tych doświadczeń. A skoro mówimy o sumie doświadczeń, to zespół to również synergia, jaka w tym zespole się, w tym zespole się pojawia. Więc co możesz zrobić z perspektywy menedżera? Z perspektywy menedżera, z perspektywy team lidera, z perspektywy jak zwał, tak zwał, osoby, która jest odpowiedzialna za innych, to przede wszystkim kontakt z tymi ludźmi. I tu nie ma znaczenia, czy to jest kontakt bezpośrednio, stacjonarnie w biurze, w którym jesteś, czy to jest kontakt z nimi na platformach online'owych, czy to jest kontakt hybrydowo, hybrydowy. Istotne jest to, żebyś znalazł czy znalazła czas na to, żeby regularnie, cyklicznie, w sposób dostosowany oczywiście do organizacji i do cyklu, cyklu pracy Twojego zespołu, żeby, żebyście się spotykali. Wiem, że szczególnie w, szczególnie w zespołach rozproszonych takie spotkania są cykliczne, bardzo często są wdrożone w organizacjach, więc nie będę odkrywać tutaj, odkrywać tutaj koła na nowo i wymyślać prochu na nowo. Tym niemniej właśnie w czasie tych spotkań cyklicznych zapraszam Cię do dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to uważność. Przede wszystkim posłuchaj tego, co ludzie mówią i w jaki sposób mówią. Czy to, czym się wymieniają, czy informacje, jakimi się wymieniają, to informacje tak naprawdę masz poczucie, bo tu będzie, będę się odwoływać przede wszystkim do Twojego subiektywnego odczucia. To, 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 to informacje na poziomie takim powierzchownym, okej, koleżeńskim, ale tam nic więcej, dalej, głębiej, bardziej nie ma. Czy rzeczywiście w czasie tych spotkań jest przestrzeń do tego, żeby porozmawiać o czymkolwiek więcej niż to, że okej, byłam na koncercie, byłem, nie wiem, na imprezie, a jedziemy na wakacje tu, albo u naszego, w naszej rodzinie nasze dziecko ma właśnie, wyrzyna mu się ząbek i ja spać nie mogę. I tu bardzo ważny moment. Bardzo ważny moment polegający na tym, że jakby celem moim nie jest deprecjonowanie tego typu rozmów. Moim celem jest, żebyś zwrócił, zwróciła uwagę, na ile te informacje, które ludzie między sobą wymieniają, są informacjami budującymi relacje, wspierającymi, powodującymi, że Twój zespół ma poczucie właśnie integracji i przynależności, czy też tak naprawdę jest to wymiana informacji, których za dwadzieścia sekund nikt już nie będzie pamiętał, ponieważ każdy żyje w swoim świecie.
Mówię o tych spotkaniach, ponieważ są jednym z najważniejszych elementów, które wymienia się jako, jako czynniki mające wpływ na dobrostan, dobrostan w pracy. Czyli poczucie przynależności, poczucie zespołowości, a co za tym idzie, bo z tym poczuciem zespołowości jest to bardzo mocno związane, a co za tym idzie posiadanie więzi i posiadanie relacji. To jest pierwszy czynnik. Drugi bardzo ważny czynnik, który, który, który możemy wskazać jako ten, który wpływa na dobrostan w pracy i o który, do którego zachęcam Cię, żeby, żeby o niego za, za, zadbać, to jest poczucie posiadania wpływu. Czyli znowu pytanie, rozdzielając zadania, omawiając projekty, na ile słuchasz, na ile słyszysz, a na ile zlecasz po prostu zadania. Tutaj bardzo mocno będzie się, będą się kłaniały style przywództwa a, i pytanie, które na razie stawiam teraz, a, to jaki styl przywództwa Ty masz? Do czego Ci jest bliżej? Czy to jest styl bardziej dyrektywny? A, czy to jest styl nastawiony na współpracę? Jednym z moich ulubionych stylów, jeżeli chodzi o zarządzanie strukturami dojrzałymi, zespołami dojrzałymi, zespołami eksperckimi, to jest styl oparty o narzędzia coachingowe. Więc posiadanie wpływu. Druga bardzo ważna rzecz, która za tym idzie, jeżeli chodzi właśnie o budowanie dobrostanu zespołu, to decyzyjność. Na ile twoi ludzie mają poczucie z jednej strony wpływu, a po drugie możliwości podejmowania decyzji. Trzeci element, na który chcę dzisiaj zwrócić Twoją uwagę, to element związany z szeroko pojętym feedbackiem, a co za tym idzie, możliwością po pierwsze zgłaszania, ale w ogóle wymiany zróżnicowanych zdań po prostu. Czyli na ile jest przestrzeń na to, żebyśmy byli różni, żebyśmy mieli inaczej. O czym jeszcze warto dzisiaj powiedzieć? Warto powiedzieć, że bardzo mocno na kondycję Twojego zespołu i na atmosferę pracy w tym zespole ma, mają wpływ dwa ważne elementy, może na które Ty nie zawsze masz bezpośredni wpływ, tym niemniej, które leżą w obszarze jednak twojego, twojego, twojego działania, a mianowicie odpowiednie wynagrodzenia i rozwój ścieżki kariery zawodowej. Mam świadomość tego, że nie w każdym zespole jest możliwość adekwatnego do potrzeb zgłaszanych przez pracowników, adekwatnego regulowania wynagrodzenia, bądź też spełniania Czasami postrzeganego przez menedżera, postrzeganej przez menedżera listy życzeń, jaką jest rozwój ścieżki kariery zawodowej. Ale w takiej sytuacji zachęcam Cię serdecznie do tego, żebyś popatrzył, co tak naprawdę właśnie w momencie, kiedy w Twojej opinii pracownik zbyt często przychodzi i dopomina się o podwyżki i o premię, tak? I jest, jak to kiedyś powiedział mi mój kolega, roszczeniowy, tak? To zachęcam Cię do tego, żebyś popatrzył, co tam jest pod spodem. A jeżeli chodzi o szczegóły, to odsyłam Cię do konkretnego podcastu, który nagrałam w tym zakresie, a mianowicie przychodzi roszczeniowy, roszczeniowy pracownik do swojego szefa i zaczyna rościć, czyli jak tak naprawdę obsługiwać, obsługiwać tego pracownika. Już prawie na sam koniec chcę Cię zachęcić do jednego działania. Ciebie właśnie jako szefa, Ciebie jako menedżera. A mianowicie chcę Cię zachęcić do tego, żeby podczas spotkań zespołu, podczas spotkań, które mają charakter mniej formalny, albo w tym czasie, w którym um, jest przestrzeń na to, żeby mówić o czymś innym niż tylko o pracy, a mianowicie, żeby w czasie tych spotkań, żebyś podejmował niepopularne tematy, żebyś inicjował tematy, czy też zagadnienia, które jest duża szansa, że są stabilizowane. I z moich obserwacji bardzo mocno wynika, że jednak takim stabilizowanym tematem w niektórych branżach, na przykład w branży I T, jest szeroko pojęty dobrostan psychiczny. Że w czasie właśnie meetingów zespołowych, online'owych czy stacjonarnych, okej, ludzie gadają, śmieją się, wymieniają informacjami, ale bardzo rzadko, bardzo rzadko mówi się o tym, że coś jest nie tak, że się właśnie nie śpi, że ma się słabe myśli, tak? Że się po prostu z czymś sobie nie radzi. Ważna rzecz. Nie zachęcam cię do tego, żebyś opowiadał czy opowiadała, jak to ty sobie nie radzisz, tylko zachęcam cię do tego, żebyś zastosowała storytelling, czy zastosował storytelling do właśnie dzielenia się tego typu historiami. Zawsze możesz powiedzieć, opowiedzieć o znajomym, który pracował w firmie, gdzie szeroko pojęty well-being i dbałość o dobrą kondycję psychiczną była bardzo ważna. I ten znajomy miał udostępnioną platformę, na której były wszystkie możliwe szkolenia.
Włącznie te z, dotyczące wsparcia, wsparcia psychicznego, czy też budowania odporności psychicznej. No i możesz dalej kontynuować wątek właśnie owego znajomego i tego, że oprócz tych szkoleń, to on miał również dostępne linki do konsultacji psychologicznych, animo-, anonimowych konsultacji psychologicznych, gdzie mógł zawsze z nich skorzystać, oczywiście bezpłatnie. I tylko nie wiadomo dlaczego przez dwa czy trzy lata pracy w owej firmie tego nie zrobił. A dlaczego tego nie zrobił? Bo nawet mu przez chwilę do głowy nie przyszło, że cokolwiek może z nim dziać się nie tak. Że to, czego doświadcza, to, co czuje, to, co kłębi mu się w głowie, może być, nie chcę powiedzieć nienormalne, bo to zabrzmi bardzo pejoratywnie, ale może wskazywać na to, że powinien zasięgnąć konsultacji. Może wskazywać na to, że jego odporność psychiczna została przez ostatni czas, przez jakieś wydarzenia bardzo mocno nadwyrężona, nadwątlona i że warto rzeczywiście skorzystać, warto, żeby skorzystał. Brzmi znajomo? Ja nie wiem, ty sprawdź. Trzymam kciuki za ciebie i za zespół. Do usłyszenia niebawem. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego podcastu. Zapraszam serdecznie do moich kanałów na Facebooku, na Instagramie. Znajdziesz mnie na profilu four energies.